Dzień dobry, witam. Od wczoraj w zasadzie czuję jakąś taką większą ilość, nie wiem, rozdrażnienia, presji, braku takiego poczucia kontroli, na pewno zdecydowanie mniej równowagi. A pamiętam, że jeszcze tydzień temu sobie wspominałem o tym, że tej równowagi jest sporo, jest wszystko fajnie, idzie tak doskonale, tak jak powinno iść. Zbiegło się to też na pewno wtedy z tym, że odpoczywałem, miałem przymusowy, powiedzmy, odpoczynek od treningów, zwłaszcza cięższych. A teraz jak już wróciłem do jakiegoś tam większego wysiłku, to też jakby chyba nie biorę na poważnie tego, że potrzebuję więcej czasu na regenerację, więcej i tak troszeczkę nierealnie podchodzę do swojego życia, że jednak nakładam na siebie zbyt wiele obowiązków, zbyt wiele rzeczy i za rzadko, i to jest chyba clue tego, co tutaj powiedzieć, za rzadko wracam do siebie, za rzadko wracam do swojej bazy, jaką jest właśnie oddech, że tak od bodźca do bodźca się odbijam, że tak powiem. I nawet wczoraj jakby gdzieś tak, nie wiem, nagrywanie tego filmiku jakoś nie czułem tego wszystkiego. Potem jakby nadmierna ilość kawy sprawiła, że ja nie mając jakiegoś planu, tak troszeczkę zagubiłem się w tym dniu, powiedzmy, że zamiast gdzieś tam realizowania jakichś tam planów, które miałem na siłce, gdzieś zgodziłem się, żeby pojechać do kogoś tam na chatę, nie było jakby ciężaru dla mnie, tylko było jakieś takie, nie wiedziałem, co ze sobą zrobić i miałem taki niedosyt, że niby coś tam się pomęczyłem, ale trening nie jest wykonany, jeszcze nafukany z tą nadmierną ilością kofeiny zdecydowanie, to po prostu zdecydowanie byłem daleki od poczucia harmonii, poczucia równowagi w życiu i to już gdzieś czułem, że to narasta, narasta, narasta i jakby, że muszę nadrobić to po prostu, czuję jakąś taką, nie wiem, że coś po prostu wypadłem z tego mojego planu. Ten trening nie zaliczam sobie, jakby nie, to nie jest zaliczony trening i sobie, że jeszcze wieczorem będę musiał zrobić trening po takiej konferencji, na której wczoraj byłem, czy tam wykład, czy jakkolwiek szkolenie, jakkolwiek to nazwać. No ale po prostu już nie czułem się kompletnie, jakby na to, po prostu byłem wyczerpany i sobie zbudowałem jakiś tam plan na dzień dzisiejszy. Natomiast znowu, że jakby chyba no nie dając sobie odpowiedniej ilości snu, jakby zdecydowanie zaniedbując znowu to, że zamiast się położyć, porządnie spać, to gdzieś jeszcze siedziałem na jakichś właśnie Facebookach jakby za długo, jakby tego typu rzeczy. Wszelkiego typu rozpraszacze sprawiły, że już rano się czułem taki, że jeszcze bym pospał troszeczkę i tak dalej. Ja już byłem gdzieś tam na coś umówiony z samego rana.
I tak sprowadza się to do tego, że gdzieś zjadłem sobie śniadanie zgodnie z planem i tak zgodnie z tym, co sobie wieczorem zaplanowałem, że jakoś muszę sobie lepiej zaplanować dzisiejszy dzień, sobie pomyślałem wczoraj. No i gdzieś tam pojechałem sobie na herbatkę, żeby już nie zaczynać od kawki dnia, to przy herbatce sobie poczytałem coś tam książkę, ale już czytając jakby sobie kolejne stronice książki Johna Kabat-Zinna, jakoś tak już czuję, tak jak mówię, takie rozdrażnienie, jakie czułem jakby gdzieś. Wystarczy, że ktoś w jakikolwiek sposób mnie oceni, zapyta się, co ty taki markotny, czy coś takiego, to już mnie to po prostu już takie narasta takie rozdrażnienie, taki wkurw lekki, gdzie wiem, że nikt nie ma złych intencji i tak dalej, ale no ta wewnętrzna presja i ten wewnętrzny brak harmonii, że tak powiem, sprawia, że jest źle, że tak powiem, nie? No i już siedzę tak na przykład w tej właśnie kawiarni, powiedzmy, i sobie piję, czytam i tak, nie wiem, czy ja się zmuszam do tego, żeby to czytać, czy ja w ogóle... Zaczyna się taki lekki natłok myśli, że czy ja powinienem to czytać, a może ja powinienem sobie, nie wiem, co powinienem, może wcale tego nie muszę czytać i tak dalej. Jak już tak nakładam znowu na siebie jakby, że coś muszę robić, że tak powiem, i gdzieś jak pojawiła się myśl taka, że siedzę, to w zasadzie kawiarnia, lodziarnia powiedzmy, nie? Jak patrzę na te lody, na desery i tak dalej. W sumie i tak, i to jest najgorsze, że z takiego właśnie... z takiej pseudoakceptacji gdzieś pojawia się właśnie ta pokusa zrobienia sobie furtki właśnie do tego, żeby w sumie może brakuje mi snu, powinienem iść się położyć, jeszcze spać i tak dalej. W sumie jakoś tak jakoś zacząłem myśleć, że a to może w sumie zjem sobie właśnie, nakupię sobie lodów, zjem sobie jakieś ciastko czy coś takiego. Chociaż mówiłem na początku, że jedno ciastko sobie zjem czy coś takiego i takie oszukiwanie samego siebie gdzieś zaczęło wjeżdżać. I tak sobie o tym pomyślałem. I właśnie przypomniałem sobie, jak proste w jakimś sensie jest to, żeby... I nawet wiedziałem, że może być cenne dla niektórych ludzi tym, że ja się tym podzielę do kamerki. Jakby tak jak mówiłem, ten wymiar terapeutyczny tego mówienia do kamery może tutaj być istotny. Więc sobie od razu poszedłem, jakby wziąwszy parę oddechów, przypomniałem sobie mniej więcej, jakie zasady panują tak naprawdę w filozofii, którą staram się propagować, ale przede wszystkim nią żyć, jakby kierować jakby w swoim życiu, że gdzieś mamy tą bazę, mamy ten oddech, który cały czas jest i wystarczy na po prostu kilka oddechów po prostu prześledzić swój oddech, jakby poodczuwać go w pełni, po to, żeby z takiego lekkiego zagubienia naprawdę wyjść. Nawet i zauważać, że ja no wiem, że jestem jakiś taki zmęczony, niewyczerpany, znaczy zmęczony, niedospany. Natomiast wtedy jakby z większą taką klarownością potrafię spojrzeć na to, co ja powinienem tak naprawdę robić, że tak powiem, czy powinienem jakby tą czytać książkę, czy powinienem iść się położyć.
I wydaje mi się, że to było bardziej jakby takie tutaj próba oszukiwania się, że tak powiem właśnie, żeby gdzieś tam właśnie, jak jestem zmęczony i wspominałem parokrotnie, że jak człowiek jest taki zmęczony, nie do końca zregenerowany, to o wiele łatwiej być podatnym na właśnie takie pokusy jak objadanie się czy wszelkie inne formy uciekania od rzeczywistości. I naprawdę jakby jadąc tutaj na nagranie tego <laughs> dzisiejszego odcinka serialu Jestem Budda Człowieku, jakby jeszcze będąc w samochodzie, sobie poświęciłem naprawdę z dobre 2 minutki właśnie po to, żeby wziąć sobie oddech, poobserwować go, poobserwować wydech. I z każdym kolejnym oddechem czułem, że wracam do siebie, że gdzieś ta równowaga, harmonia wraca troszeczkę, że nawet jakby nie ma problemu tak naprawdę z tym, że ja jestem zmęczony, nie ma problemu z tym, że ja nie wiem, już nie wiem, jem ciasta na przykład, czy coś takiego. Nie ma, tak naprawdę nie to jest problemem, tylko problemem jest jakby nasz stosunek do tego, co się dzieje. Tak jak mówię, sytuacja w żadnym wypadku nie jest problemem. Problemem jest nasz stosunek do tej sytuacji, bo przez nasz stosunek właśnie to takie, to narastanie natłoku myśli sprawia, że my tą sytuację pogarszamy. Chodzi o trend, czy my z tej sytuacji idziemy w tym, że okej, biorę tą sytuację i zastanawiam się, co powinienem robić, żeby iść do góry i po prostu lepiej sobie układać swoje życie, tak moment po momencie, a dzięki temu dzień po dniu, miesiąc po miesiącu i tak dalej. Czy ja jakby narzekałem, że kurde, nie wiem, zmęczony jestem, bez sensu, tak dalej, nie ma sensu i zjeść sobie ciasta i tak dalej. I znowu jakby wracamy do tego błędnego koła. Więc tak jak mówię, ten stosunek do naszej sytuacji jest tutaj najistotniejszy. I właśnie jakoś nie wiem, to niby to oczywiste jest dla mnie, ale jakby w jakimś sensie była ta eureka, że dzisiaj, że hej, ja przecież mam oddech, mogę sobie do niego wrócić i to jak to ten, po prostu w takim prostym działaniem, jak właśnie okej, jestem zmęczony, już taki, żeby trochę bym spał, trochę bym sobie zjadł coś takiego słodkiego na właśnie, żeby dać sobie troszeczkę więcej takiego, nie wiem, poczucia ulgi, takiego odstresowania się, czy jakkolwiek to nazwać. I zauważenie tych wszystkich jakby chęci w moim organizmie i po prostu ich obserwacja, po prostu widzę, co się dzieje, gdzieś tam w tle cały czas jest oddech, po prostu sobie go obserwuję. I tak z każdym siódmym, ósmym, dziewiątym, dziesiątym oddechem o, wraca spokój, jest fajnie, po prostu. I gdzieś za chwilę jakby sobie mi przychodzi myśl, że ty, ja jestem u koleżki Arka jakby pod tym, pod garażem. Pewnie słyszał, jak przyjeżdżałem, bo głośną muzyczką jakby dałem znać o sobie. Słyszałeś, że przyjechałem, czy nie? Nie słyszałeś, no ale myślałem, że słyszę.
Ale żona słyszała.
No i żona słyszała. Pozdrawiamy żonę Arka.
I zauważyłem, że gdzieś pojawiła się myśl, że ty, on pewnie myśli, że ja jakiś debil siedzę w aucie, że co, ja zasnąłem, czy umarłem, czy cokolwiek. Ale i jakby pojawia się właśnie rozproszenie od tego powrotu do równowagi. Ale znowu było takie wyzwalające, że po prostu tą potencjalną ocenę, która <laughs> oczywiście w ogóle nie miała miejsca, tylko była w mojej głowie, że po prostu ją zauważyłem, pojawiła się ocena, nie moja wina, nie moja zasługa, że jakieś myśli się w mojej głowie pojawiają. Zauważyłem i spokojnie sobie wróciłem do oddechu. Oddech kontynuuję i uznałem, że hej, jest znacznie lepiej. Potrwało to jakieś 3 minuty. Teraz jakby cały czas gdzieś tam to zmęczenie we mnie jest, jestem jego świadom. Natomiast jakby mój stosunek do tego zmęczenia nie jest taki, że kurde, ja nie powinienem być zmęczony, ja już powinienem tyle rzeczy robić, ja powinienem 10 pieszych przez jezdnię przeprowadzić, kupić warzywa, powinienem na coś tam, powinienem zrobić obiad, powinienem firmę założyć, powinienem jeszcze milion rzeczy i tak dalej, gdzieś tam presja, że a może powinienem tamto, a może powinienem to, że inni mają lepiej, tamci mają gorzej i mi nie, co, jakby natłok myśli, jakby, że który cały czas ze mną chodził, jakby nie ma tutaj miejsca w tym momencie. Po prostu wiem, że jestem tutaj, gdzie jestem, w momencie, w którym jestem, jestem tym, kim jestem, nikim mniej, nikim więcej. Jakby pogodzony z rzeczywistością, kompletnie nie ma teraz żadnego problemu, jest good, nie? Co nie znaczy, że ja tutaj zamierzam jakby zostać i jakby nic się, i jakby do końca życia, tylko po prostu dzięki temu zatrzymaniu się na chwilę pojawia się klarowność, która daje mi naprawdę taką entuzjastyczną energię do tego, żeby działać. I ja w zasadzie już teraz mam ochotę, żeby robić jakieś kolejne rzeczy, mimo że jeszcze, nie wiem, zegarka nie mam, bo komunii nie miałem, ale 35 minut temu jakoś, żeby nie powiedzieć, no nie więcej niż 40 minut temu, ja naprawdę już byłem z takim zdaniem, znowu wracamy na stare, jadę po prostu, wrócę na chatę, jakby przez netto pojadę, tam już widziałem te ciasto, to niech pani da, z takim zrezygnowaniem już sobie gdzieś widziałem oczami wyobraźni, z takim zrezygnowaniem i z bezsilnością kupuję te kolejne ciasta. Pani w sklepie zadaje za dużo pytań, ja mówię, no nie wiem, wszystko mi jedno. Chciałem, żeby jeszcze ona pomyśli, że coś przeciwko niej mam i ja poczuję taką ocenę, że ona mnie ocenia, że jakiś niemiły ten pan dzisiaj i tak dalej. I już sobie widziałem, że gdzieś i zasypiam sobie o 13 i budzę się o 15:30 z takim zrezygnowaniem. I to potencjalnie było 40 minut temu, a teraz jest spokój, równowaga i chęć do działania, co jest bardzo istotne do zaznaczenia. A jakby różnica między tym a tym jest tylko w tym, że sobie pozwoliłem do tego, żeby po prostu zacząć odnotowywać to, co się dzieje w tym czasie wewnątrz mnie, jak odbieram jakby to, co jest z zewnątrz. I to wystarczyło do tego, żeby było jak jest. A jest jak jest i co jest istotne, zawsze jest tak jak jest, nie? I tym się chciałem z Państwem podzielić. I ja tutaj, tak jak powiedziałem, wracam do tego, że mam jakiś plan do zrealizowania i sobie wracam do swoich działań z większym entuzjazmem, w ogóle z jakimkolwiek entuzjazmem, z pozytywną energią i tego również Państwu dzisiaj życzę. Pamiętajmy o tym, że oddech jest cały czas wewnątrz, dopóki żyjemy i wystarczy sobie go poobserwować, wystarczy do niego wrócić i będzie klawo. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia.
A gdyby tak ten świat móc zatrzymać na chwilę, nic nieznaczącym przypadkowym pstryknięciem, wszystko zastyga w bezruchu i robi stop. Wdech, wydech, wdech, wydech.